Ho, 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 widzowie. Krasnal Wojtek wita w pierwszym odcinku w nowym 2025 roku. Z filmikiem z moim ostatnim zakupem z roku minionego, czyli już byłego 2024. No i mamy tutaj taką ciekawostkę, czyli Hot Wheels Ferrari FF w skali 1 do 18. Model z roku 2012, a samo Ferrari bodajże z roku 2011. Bardzo ciekawy samochód. Powiem szczerze, że to jest chyba jeden z najciekawszych pojazdów typu Gran Turismo, czyli GT. Mamy z przodu silnik 12-cylindrowy, 6,3 litra. On tak nie do końca jest z przodu, bo to jest z przodu, ale i po środku. Do tego mid-engine Ferrari tutaj dążyło. 660 koni mechanicznych. Napęd na 4 koła, chociaż tak ten napęd bodajże od biegu piątego już mamy napęd tylko na tył. No, ale bardzo, bardzo ciekawe Gran Turismo. Ta bryła nadwozia to się nazywa Shooting Brake. No ale to wystarczająco wprowadzenia modelu, wprowadzenia samego Ferrari. Przejdźmy do modelu. Ja może wyjmę z pudełka, będzie łatwiej operować. Pudełko zresztą jest dosyć ciekawie zrobione, bo zobaczcie, ono się składa do zamknięcia, a przy otwieraniu robi się taki fajny rękawik. Rzut okiem na informację, no to mamy, że to jest 2012 Mattel, że jest licencjonowane przez Ferrari, Hot Wheels Collectors i że jest jedna sztuka, no więcej tu się nie zmieści. Plus trochę takich informacji w różnych językach. A co tutaj będziemy mieli? A że dla dorosłych kolekcjonerów, no to ja się chyba tutaj zakwalifikuję. To jest podstawowa, taka najtańsza wersja modelu Hot Wheels. Potem jeszcze były Elite i Elite Plus. Mamy kartonowe tutaj te ścianki, plastikową płytę, do której samochód jest przykręcony czterema śrubami. Ja te śruby poluzowałem, a teraz je w ogóle zwolnię. Odkręcimy samochodzik, żeby móc go lepiej zobaczyć.
No, nie sądzę, aby cztery śruby były konieczne, ale na tyle przykręciło. Czy model już jest wolny? Nie, jeszcze gdzieś go taka śruba trzyma. I już jest wolny. Przy okazji posypały mi się takie kołeczki, na których to się trzyma, ale nie ma problemu, pozbieramy je. O, w ogóle może włączę doświetlenie, żeby lepiej widzieć. No zobaczcie, model jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Świetnie zrobione światła, świetnie zrobiony grill. Mamy fajnego konika i z tyłu mamy imitację chłodnicy. Mamy wycieraczki jako dzielny element. Bardzo fajne koła, które zresztą są skrętne i połączone z kierownicą. Świetnie zrobione są koła i hamulce razem, tarcze razem z zaciskami. Widziałem na filmiku na YouTube, jak ktoś skustomizował i pomalował te tarcze na bardziej srebrny kolor. Nie, to nie jest prawidłowe. Jeżeli wejdziecie na stronę Ferrari i obejrzycie tam tą podstronkę z Ferrari FF, dokładnie taki kolor powinny mieć tarcze hamulcowe. To są prawdopodobnie ceramiczne i dlatego są w takim kolorze. Z tyłu mamy to samo. Lusterka fajnie też zrobione, mają wkłady, ale to nie powinno dziwić. Bardzo dobrze zrobione są, zobaczcie, elementy układu wydechowego. Dobrze są odwzorowane, to nie są tylko jakieś takie tandetnie wykonane imitacje rur. Te czerwone światełka tutaj są plastikowe. Podobnie jak plastikowe są tylne reflektory, tylko tylne reflektory mają troszeczkę taką małą wadę, że nie do końca te elementy w środku są w centrum, a powinny być. No ale to jest niewielki problem. Przejdźmy do środka. Jak widzicie, drzwi są otwierane. W środku mamy kierownicę bardzo dobrze odwzorowaną. Mamy nawet imitację, że nam się coś na desce wyświetla. Fotele kubełkowe, wszystko jest w kolorze czarnym, są pedały, bardzo fajne nakładki na próg. Z drugiej strony, no zobaczmy, to samo mamy nakładkę i czarne wnętrze.
Jakbym oceniał ten model? Jest to no, przyzwoity model w skali 1 do 18. Nie sądzę, abym w momencie, kiedy one były w sprzedaży, był nimi tak bardzo zainteresowany z uwagi na ich cenę. Szczególnie teraz widząc, jak wyglądają na przykład współczesne Bburago. No ówczesne Bburago, wiadomo, Bburago czy Maisto nie były aż tak dobre jak teraz, no ale gdyby ktoś z Was teraz szukał sobie jakiegoś fajnego Ferrari w skali 1 do 18, to jednak polecałbym raczej Bburago czy Maisto. No, nie wiem, nie widziałem Ferrari FF w ich nowej ofercie. Widziałem żywiczne modele w znacznie wyższej cenie. Co bym jeszcze mógł powiedzieć? O ile na przykład prawdopodobnie Elite czy Elite Plus, szczególnie ten drugi, no już mógłby się zbliżyć lub w niektórych aspektach przewyższyć współczesne Bburago i ich modele Ferrari. Tak, ten model, jeżeli to zdarzyłoby Wam się tanio kupić, tak jak mi, no to jest fajna, ciekawa taka przypominajka o czasach, kiedy Ferrari było wykonywane przez Hot Wheels. Ale to wszystko. Nie, jeżeli by było w cenach tam, nie wiem, porównywalnych do Bburago, a Was interesowałby określony model, który akurat Bburago produkuje, no to pozostałbym przy Bburago chociażby. A spód, nie ma tutaj wiele rzeczy. No a teraz porozmawiajmy o tym, jak niefajnie Hot Wheels i Mattel zachowały się przy produkcji tych modeli. Ponieważ buda nadwozie jest praktycznie takie samo jak w Elite czy Elite Plus, więc powinny być otwierana maska, powinna być otwierana tylna klapa i otwierane drzwi. Nie są. Znaczy one były, tylko że zobaczcie, nawet macie zawiasy do tylnej klapy. I tak samo widać, że przednia maska jest otwierana, widać szczelinę. Ale Mattel i Hot Wheels doszły do wniosku, że nie, jak nie zapłacicie więcej, to my wam tutaj zgrzejemy tą maskę i klapę, po to, żebyście nie mogli otwierać. Pod spodem, z tego co kojarzę, nie ma. No tutaj z tyłu to widzimy, że mamy kufer jaki mamy, więc otwieranie nie nie pokazałoby nam, nie wiem, gołej płyty podłogowej i tak dalej. Silnika tutaj chyba nie ma. Będę musiał kiedyś rozkręcić i sprawdzić. Ale zawsze można, wiecie, silnik sobie jakoś tam zrobić, czy coś takiego w dodatku. No, otwieranie to otwieranie. Czy tam by było coś w środku, no to by było lepiej. Jeżeli nie było, to i tak podnoszona maska byłaby ciekawym elementem. A tak mamy pierwowzór czegoś, co obecnie jest dosyć popularne wśród producentów samochodów. One prawdopodobnie bawili się takimi Ferrari i stąd te nawyki zdobyli, że mamy jakieś opcje, ale te opcje, no, firma poszła troszeczkę dalej, troszeczkę więcej pieniędzy wydała po to, żeby je zablokować. No ale tak końcówka. To jest naprawdę, jeżeli uda się go trafić w cenach niższych od Bburago, czy taki, czy no, podkreślam jeszcze inne Ferrari, to warto, bo jest naprawdę bardzo dobrze odwzorowany. Jak widzimy, lakier wygląda świetnie, nie ma problemów z lakierem, to jest zaleta tych samochodów, chociaż Bburago też nie powinno mieć. Ale nie nastawiałbym się za bardzo na to, że to ma jakąś wielką wartość kolekcjonerską, że jest super realistyczne. No bardziej realistyczne są Elite i Elite Plus, przy czym one kosztują też troszeczkę więcej. Nadal kosztują mniej niż kosztowały. Elite Plus, no to było w ogóle dosyć ciekawie wycenione, bo to kosztowało tam około 50-60 dolarów. Troszeczkę powyżej 100 dolarów chyba było Elite Plus, a trzeba było dopłacać 200 czy ponad 200 dolarów, żeby dostać Elite Plus, który oferował za to, no, nie był wartościowy. W każdym razie teraz Elite Plus można kupić w cenach <laughs> poniżej różnicy pomiędzy Elite a Elite Plus, <laughs> czyli znacznie poniżej jego wartości. Takie modele, no to od 20-30 euro do 60-70, w zależności jak to ma fantazję. Ja bym akurat nie dał w tych dolnych granicach, tak, w tych górnych granicach nie, chyba że ktoś jest zapalonym kolekcjonerem, ma za dużo pieniędzy i go na to stać. To wtedy dlaczego nie? Jeżeli jednak, no podkreślę to jeszcze raz, szukacie najfajniejszych modeli, najlepiej odwzorowanych, oferujących najwięcej i Bburago czy Maisto mają ofertę ze współczesnymi modelikami, to raczej tam bym się skierował. No ale teraz jeszcze czas na ogłoszenie parafialne, ponieważ jeżeli ktoś przeczytał post, No to się zdarzyła taka dziwna rzecz, że przekroczyłem 100 subskrypcji. Mój kanał przekroczył 100 subskrypcji. Nie spodziewałem się tego, no ale zdarzyło się, no trudno, no to trzeba coś z tym będzie zrobić. No i żeby z tym coś zrobić, to będzie konkurs. Ja jeszcze zastanawiam się, co dokładnie to ma być, jak ten konkurs ma wyglądać. Do tego muszę zorganizować nagrody, no bo co to by był konkurs bez nagród. Nie będzie to nic szalonego, chociaż uważam, że coś ciekawego na pewno będzie do wygrania i postaram się, żeby to było po prostu najprawdopodobniej niezbyt skomplikowane, bo nie chcę, żeby no niektórzy mieli większe problemy. Ja wiem, że mój kanał mogą oglądać osoby młodsze i starsze. Młodsze osoby czasami mają problemy ze zrozumieniem zasad i regulaminów bardziej skomplikowanych konkursów, więc nie, postaram się wymyślić coś, co po prostu pozwoli każdemu mieć szansę na wygranie. A kto wygra nagrody, no to się już okaże. Zobaczymy, ile tych nagród będzie, jak to dokładnie będzie wyglądało. W każdym razie bardzo dziękuję Wam za te subskrypcje, za oglądanie moich filmików. Bez tego ten kanał nie rozrósłby się tak i prawdopodobnie mi by się w pewnym momencie znudziło te marudzenie i bym sobie po prostu kupował same samochodziki i męczył rodzinę opowiadaniem o nich, a nie męczył Was. Wszystkiego najlepszego w nowym 2025 roku. Oby Wasze kolekcje rosły bardziej niż się tego spodziewalibyście w najlepszych swoich, najbardziej śmiałych snach. Aby Was zdrowie nie opuszczało, Was i rodzin, znajomych, przyjaciół, żeby tych środków na kupno modelików, dodatków zawsze starczało. No i żeby było co kupować. I tymi życzeniami oraz zapowiedzią konkursu pożegnam się. Jeszcze zaprezentuję te Ferrari od strony mordki. Nie wiem, czy mówiłem, chyba zapomniałem, ale koła są skrętne i są połączone z kierownicą. Kierownica też skręca. No jak Wam się podoba takie Ferrari? Mi się podoba, chociaż mówię, cenowo tutaj nie ma co szaleć. To nie są jakieś bardzo wartościowe modele. Nie ma co tego kupować, licząc na to, że to jeszcze zdrożeje i będzie można zrobić super interes. Może się komuś uda to sprzedać drożej, ale nie liczyłbym na to. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmikach w nowym 2025 roku. Cześć!